Zapomniałem. Sos serowy i koperek czy szczypiory i szczypiorek. Zajebiste są. Te frytki w ogóle są kozak, nie?
W ogóle mamon mi ostatnio proponował, w sensie tak na streamie powiedział, że możemy się napierdalać. Ja do niego powiedziałem, że możemy.
Sparring?
No, śmiesznie byłoby.
No to na pewno byłoby śmieszne.
Bo on kurwa nie trenował, ja też kurwa nic.
No tak.
Ale powiedział, że nie, koń, koń, tego, koniec końców.
Ty jesteś wysoki i szczupły, on jest gruby i też wysoki czy nie? On jest taki gruby, ja sobie myślałem, że on jest szczupły, ale jest duży jak chuj.
No jest. Nie, bez przesady. No trochę mu się przytyło, ale też bez przesady. Teraz się pytał, czy jedziemy na budowę? Serio? Serio chcesz jechać na budowę?
Co? Do Pakistana byśmy pojechali, tam by był koncert, beka tam byłaby.
No.
A nie wiem.
No to musisz do niego napisać.
Do Pakistana byśmy do Pakistana, no. Jest, bo mi widzowie mieli tam.
A to trzeba byłoby napisać do tego, do... Do Kostka, czy jak on tam ma.
No. To przez, przez Suchara musielibyśmy się dostać, dostać, dostać tam.
Ale kurwa, jest sens tam jechać?
Znaczy oni są, ale co tam się działo? Mało, mało by się działo w sumie. Lepiej jakbym się mówił widzowie, że jakoś na dany dzień zrobił remont tam z, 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 z Bagietsonem, nie?
Ty, ale to nie było... To nie miało być tak, że oni już skończyli ten remont i co? On wrócił teraz?
Właśnie nie, właśnie nie, nie wiem teraz, bo tam był Suchar.
Czemu on tam wrócił? Ty, ale u tego Kostka... Kurwa, oni tam wszystko robili. Jakieś antresole, nie antresole. Pojebane. Przecież oni tam będą, oni tam będą siedzieć...
A wziąłem samo co ty w ogóle.
Oni, oni tam będą siedzieć z dwa miesiące. Jakieś loda wziąłeś.
To dodatkowo, ale no i to.
Nigdy tego nie jadłem, pierwszy raz.
Jak mamy dolewkę, to po co braliśmy dwa? Byśmy mogli wziąć jedno, pić z, z jednego. Ja no, świruję.
I to po tym fejmie, kurwa, tyle, tyle szmat pewnie przeruchałeś, że podziękuję.
Nie, właśnie to jest może z pięć, nie dużo.
Tak? A dobro, masz kondycję w łóżku?
Tak, chyba tak. Myślę, że to dobro mam. Mógłbym więcej wyruchać, a się, się, się na, na chacie zamulam. Zamiast się, się bawić.
Wracaj do tego mieszkania albo na Glovo. Kurwa, ale to byłby hit.
Co?
Jakbyś po tej walce znowu jeździł na Glovo.
A zdrowie, będę robił Glovo, no. Z cztery godziny dziennie, trzy. Na rowerze dla sportu.
Ja chciałem taksówką jeździć po Warszawie, Uberem tym autem, ale...
To byłoby dobre, no. To byłoby dobre.
A co jak ktoś się zżyga?
A tu to lipa, nie?
I na auto trzeba.
No.
A dziwne te burgery, takie... Takie suche.
Tak? Coś widzę, tak bułka, bułka dziwna.
No.
Ale kurczaki są lepsze.
Chuj dziwne. Pierwszy raz słyszę.
Kurczaki są lepsze niż K F C. U mnie lepsze niż K F C to jest.
Dobra, no, no, no. W sensie mięso jest lepsze, ale jest takie suche. Zaraz będzie leak adresu i tak dalej. Jak streama ogląda? Co ty pierdolisz? Jak streama ogląda? Nie no, wy trolujecie. A on streamuje teraz czy nie na tym Twitchu? Wpisuję, Kostek. Że on nawet nie stream, on, on nawet nie streamuje. O jest, Kostek Król. No nie wiem, ogólnie można pojechać szczerze.
Na Ur Urbex?
Nie, no do, do tego Kostka, żeby pomóc z tym remontem. Na dwie godziny.
Kto mnie ogląda? Kostek? Mnie ogląda?
A zapytaj się o adres go. Powiedz, żeby ci na Instagramie.
Kostek, oglądasz mnie? Mogę wpaść do ciebie na remont? Słyszałem, że bagietą u ciebie jest. Jak serio mnie oglądasz? To mogę tam na chwilę wbić. Do bagietona. Ale nie wiem, jak to wygląda.
Ale to co, byśmy jechali na dwa auta?
No jedno chyba. A może dwa, zobaczymy. A może na jedno? Zobaczymy. Moim byśmy jechali. Na razie było.
Moim byśmy pojechali.
No ja mam uchwyt do tego mojego gibala. U mnie.
Moim byśmy pojechali.
No dobra, możemy, możemy swoim.
<laughs>
Mogę się przejechać swoim, bo nie, nie jeździłem na auto swoim jeszcze. Ale pewnie koni, koni, ale koni nie, nie ma chyba dużo, co?
Nie, bo ja się boję zostawić tutaj, powiem ci, to No nie wiem ile, cztery, trzysta ileś tam.
Tak? Myślałem, że jest ze sto? Z dwieście powie, że to trzysta koni, kurwa? No nieźle. Sporo.
Na, napisz do tego, napisz do Kostka albo do Bagietsa na Instagramie. Ale ja też nie wiem, kurwa, czy wy tak pierdolicie, czy oni serio chcą, żebyśmy wpadli?
Nie wiem.
Bo tak to się tak na, na wiesz, na... Na kurwa ryj...
Jeśli... Chuj wie, jak oni by się, czy oni pierdolą głupoty, czy...
To chujowo. Ale serio?
Zjadłem, zjadłem. Nie, nie byłem głodny, dalej, dalej głodny jestem. Ale
To weź napisz do Kostka na tym, na Instagramie, albo do Bagietsona.
nie wiem.
No jak nie mają kontaktu?
Tylko że ja...
Czy to może dać ostatnio napisać? Nie no bo wiecie, tak na kurwa na tego. Jak to się mówi? Na pusty ryj to to chyba dziwnie.
Kostkę, kostkę, kostkę nie znam, nie? Ogólnie. Kostek.
Ja wam nie wierzę, chcę... Co, co wy piszecie w ogóle? W chuja walicie, nie. Jak te Kostek ma o... Nie. Jak Kostek ma na Instagramie w ogóle?
Wpisz sobie Kostek po prostu na Twitchu.
Twitchu, on, on streamuje na Twitchu?
Tak, ma Kostek Król.
Co ty gadasz?
Mhm. To tak napisali, nie wiem. Ty, w ogóle nikt nie pilnuje tych napojów. W zasadzie to możesz z butelką sobie podejść i sobie nalać.
No tak, no.
Kurwa, pojebane.
Mm.
A co piszą u ciebie?
Nie wiem, nie czytam teraz. Kostek Król, wpisuję, nie, ma, nie widzę tego czegoś. A jest.
Powiedz teraz jemu, żeby on, żeby napisał do niego na Instagramie. Napisz do niego na Instagramie.
Napisz do, do tego, u niego napiszą, kurwa.
Tylko kurwa, żeby jego adresu nie duplikować. O kurwa, to chyba chodzi to, że ten...
Nie, nie, wyprzedzony gościu.
Ty, co jest? Ziomki chyba kurwa fani to z jego. Widziałeś? To twoi fani byli.
Moi fani, myślisz? Wystraszyłem się, moi fani. Ty, gdzie, a nie, nie wziąłem rurki, kurwa.
Ej, pod, ej, podejdą na sto procent, podejdą na sto procent jak coś. Nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Serio, myślisz, że oni tak się jarają? Bo to ja? Jakby nie.
Mhm. Jarałem, chuj. To Tazi, to Tazi, dawajcie.
Porę rurkę, cicho, zamknij, nie rób, kurwa.
Cześć chłopaki.
Siema.
Cześć.
Siema.
O, witam.
Ej, witam.
Siema.
Mam pytanie do was. Wy, wy z tej jesteście od tego, jak się... Was... Zapomniałem.
Nie?
Jesteście bokserami takimi?
Bokserami?
Ja jestem, kolega gra w LoL'a.
Coś, coś tam się, coś tam się... <laughs> To jest bokser, a ja gram rola.
Czyli League of Legends.
Tak jest.
Tak, tak, tak.
No, o, to oni są.
No.
To ona nam dobrze powiedziała. Koleżanka. Ona jest wielką fanką.
Tigrofa czy kogo?
Słucham?
Taziego?
Tigrofa?
Pana.
Synkrofa czy Taziego?
Tak.
A mo moją?
Tak.